Nie, nie, do góry, nie tak. No tak. I prosto, już to krzyż i leci prosto, prościutko. No tak, ja. Możemy trochę wyżej. Podnieś pan tą łom do góry, do góry. Dobra, i tak to zostawimy. Dość, dość.
Że będzie upamiętniać tych górników, którzy stracili swoje życie w wyniku jej eksploatacji. Witam serdecznie wszystkich zebranych, mieszkańców, górników i ich rodziny, byłych pracowników K W K Morcinek, przedstawicieli samorządu gminnego. Witam księdza proboszcza, przedstawicieli naszych sponsorów, Spółki Restrukturyzacji Kopalń, Jastrzębskiej Spółki Węglowej, firmy Inkius, firmy Cover z Kaczyc. Witam orkiestrę, poczty sztandarowe z Kaczyc i z Pogwizdowa, a także poczet ze sztandarem kopalni Morcinek udostępniony z Muzeum Ziemi Cieszyńskiej.
Oraz yy, poczet sztandarowy z Czech. Poczet flagowy przystąpić do wciągnięcia flagi państwowej na maszt. Pana wójta Andrzeja Kądziołkę, prezesa Koła Górniczego.
Ojcze nieskończenie dobry, Ty zesłałeś jednorodzonego Syna Twojego, aby nas zbawił. Niech będzie pobłogosławiony ten krzyż oraz pomnik. Niech będzie pobłogosławiony, poświęcony mocą Twoją, modlitwą Kościoła. Zbawicielu nasz, przez mękę i śmierć Twoją krzyż stał się dla nas znakiem zbawienia. W tym znaku jest nasze zwycięstwo. Twoim krzyżem, Panie, jesteśmy naznaczeni. A chcąc trwać przy Tobie, bierzemy codziennie swój krzyż, chcemy Cię naśladować. Krzyż Twój jest dla nas nadzieją zmartwychwstania i chwały. Niech Twój krzyż, Panie, będzie dla nas mocą przeciwko złu wszelkim przeciwnościom. Niech będzie znakiem uświęcenia naszej pracy w kopalni, w naszych rodzinach. Boże, Ty stworzyłeś człowieka na swoje podobieństwo. Nakazałeś mu miłować bliźniego jak siebie samego. Ty powierzyłeś ludziom ziemię, aby była wspólnym mieszkaniem dla wszystkich narodów. Kiedy człowiek przez nieposłuszeństwo utracił Twoją przyjaźń, wszedł na świat grzech, który rodzi śmierć. W swoim niepojętym miłosierdziu wyjrzyj również na naszych braci, którzy utracili swoje doczesne życie podczas pracy na kopalni Morcinek, a których upamiętniamy na tej pamiątkowej tablicy. Prosimy, obdarz ich nagrodą nieba i chwały. Przyjmij naszą modlitwę przez Jezusa Chrystusa, który do końca nas umiłował.
Społeczność, która nie pamięta, i ten naród, który nie zna swojej historii, to takie społeczeństwa nie mają swojej tożsamości. I taka społeczność jest słaba, podzielona i podatna na manipulacje. Na ścianie naszej siedziby Koła Górników w Domu Ludowym do dziś są zdjęcia, jak wysadzają wieżę szybową szybu drugiego, szybu wydobywczego. Wieża przechyla się w bok, uderza w ziemię, a ziemia zadrżała. A ludzie w wielkiej ilości patrzyli z dala i w swej bezsilności niejedna łza się zakręciła, bo wiedzieli, że to już jest koniec. To jest koniec i nikt i nic tego procesu nie zatrzyma. Dzisiaj po dwudziestu latach od tamtych wydarzeń mamy to miejsce, które nie pozwoli nam zapomnieć o tym, co tu istniało i co się tu wydarzyło, i o tych górnikach, którzy stracili życie podczas ruchu zakładu. Dzisiaj trzeba bardzo serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy przyczynili się do powstania tego miejsca. W pierwszej kolejności wymienię tu nasz samorząd gminny, na czele z panem wójtem Andrzejem Kądziołką, jego zastępcą panem Karolem Sitkiem, wszystkim radnym Rady Gminy wraz z przewodniczącym Rady panem Mirosławem Stańkiem. Bez ich przychylności i wsparcia byłoby niemożliwe stworzenie tego miejsca. Dziękuję Radzie Sołeckiej za pomoc w znajdywaniu najlepszych rozwiązań. Dziękuję zarządowi Spółki Restrukturyzacji Kopalń za darowiznę w postaci zbudowanych tutaj odrzwi obudowy chodnikowej oraz za ten symboliczny wóz kopalniany. Dziękuję zarządowi Jastrzębskiej Spółki Węglowej oraz panu Markowi Filińskiemu, przewodniczącemu Związku Zawodowego Kadra na Boryni, za ufundowanie tablicy pamiątkowej. Dziękuję firmie Inkius z Kaczyc za wsparcie finansowe i wykonanie napisu na wózku kopalnianym K W K Morcinek tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem, czyli początek i koniec eksploatacji naszej kopalni. Dziękuję panu Leszkowi Kowalskiemu za wykonanie oświetlenia i pani Marii Szczygieł za udostępnienie zasilania w energię elektryczną podczas prac, firmie Cover z Kaczyc za pomoc finansową, a panu Mirosławowi Marcu za upiększenie wozu sortem węglowym. Dziękuję wszystkim górnikom, którzy swym zaangażowaniem i osobistą pracą przyczynili się do zbudowania tego miejsca. Tu w szczególności chciałem podziękować inicjatorowi, panu Bronisławowi Budzińskiemu. Dziękuję również panu prezesowi Koła Górników Mariuszowi Szczerbowi, Leszkowi Kędzierskiemu, braciom Jarosławowi i Adamowi Milczarkom, Emilowi Bijokowi, Ryszardowi Tomosz, Bogdanowi Niedbalskiemu, braciom Łukaszowi i Rafałowi Chlebkom, Damianowi Bojko, Markowi Knauer, Szymonowi Budzińskiemu, Henrykowi Grzybkowi, Marianowi Wajdzikowi, Grzegorzowi Grzybkowi, Zenonowi Chlebkowi, Januszowi Franiokowi, Jarosławowi Skurkiewiczowi.
Dziękuję panu Marianowi Botorkowi, który z ramienia gminy bezpośrednio nadzorował tę budowę. Dziękuję również naszemu księdzu proboszczowi Eugeniuszowi za modlitwę i poświęcenie miejsca i tego krzyża, który jest naszym znakiem i symbolem naszych chrześcijańskich wartości. Dziękuję wszystkim pozostałym darczyńcom, dzięki którym będziemy mogli jeszcze upiększyć to miejsce i ewentualnie postawić dodatkową tablicę, na której byłaby spisana historia naszej kopalni. Dziękuję pocz orkiestrze, pocztom sztandarowym, dziękuję za wywieszenie flagi państwowej oraz wszystkim uczestnikom za przybycie na tę uroczystość. A teraz przywołuję wszystkich tych górników, którzy, jak mówi tablica, zostali na wiecznej szychcie. A są to Dolatowski Leszek, Jachyra Kazimierz, Mikulicz Tadeusz, Mokry Józef, Makowiecki Piotr, Paluszczak Jerzy, Wierzgoń Czesław, Morawiec Mieczysław, Walica Alojzy, Łuka Tomasz, Gołąb Józef, Lament Ryszard, Radziwanowski Edward, Foltyn Andrzej, Bronowski Tadeusz. Cześć ich pamięci. Dziękuję i proszę delegację górników do złożenia kwiatów przed tablicą tragicznie zmarłych górników. Proszę o zabranie głosu pana wójta Andrzeja Kądziołkę.
Szanowni Państwo, spotykamy się w Dzień Górnika, święto Świętej Barbary, żeby symbolicznie przypomnieć o ludziach i o miejscu, które od tego dnia będzie upamiętniało te osoby, które zostały na wiecznej szychcie, jak i to miejsce, które związane jest nierozerwalnie z kopalnią Morcinek w Kaczycach, ale myślę szerzej z historią górnictwa na Śląsku Cieszyńskim.
Chciałem bardzo serdecznie podziękować tym wszystkim, którzy się w to dzieło włączyli. Chciałem podziękować inicjatorom, wykonawcom tego upamiętnienia i mam nadzieję i jestem o tym głęboko przekonany, że od tego roku, od tej Barbórki, co roku tutaj będziemy się spotykać, żeby o tych, którzy na wiecznej szychcie zostali, pamiętać, a o tych, którzy z górnictwem są związani, żeby prosić o to, żeby ta ich praca była bezpieczną i żeby służyła społeczeństwu. Zakończę tradycyjnym górniczym Szczęść Boże.
A teraz poproszę, a teraz poproszę prezesa Koła Górników o zabranie.
Działalność kopalni Morcinek na terenie naszej wioski Kaczyce. Od początku lat ubiegłego wieku interesowano się zalegającymi tu pokładami węgla, ale dopiero w latach siedemdziesiątych ruszyły prace przy budowie kopalni, a dokładnie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym na Barbórkę rozpoczęto wydobycie węgla kamiennego. Kopalnia dała tutaj zatrudnienie wielu pracownikom z terenu naszej wioski czy gminy. Kopalnia przysłużyła się w znacznym stopniu do rozwoju naszej wioski. Przypomnieć tu trzeba budowę stadionu piłkarskiego, rozbudowę szkoły, przedszkola, jak również wspieranie organizacji społecznych na terenie naszej wioski. Praca na tym zakładzie należała do przyjemnych chwil w naszym życiu. Współpraca wszystkich pracowników należała do najlepszych. Czuło się, że pracowało się na tak zwanej rodzinnej kopalni. Panowała tu bardzo dobra atmosfera. Do dziś możemy wspominać festyny, zabawy, wycieczki, kolonie organizowane przy współudziale kierownictwa kopalni, jak również spotkania przy piwku po zakończonej szychcie. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym usłyszeliśmy bardzo dla nas smutną wszystkich wiadomość o zamknięciu ze względów w cudzysłowie ekonomicznych naszej kopalni. Niech obelisk ten będzie pamiątką działalności K W K Morcinek, pamiątką dla nas wszystkich. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, prosiłbym teraz o wystąpienie wyczytanych przeze mnie osób, ponieważ chciałbym wręczyć im razem z Panem Przewodniczącym pamiątkowe medale, które związane są z y, tym dzisiejszym wydarzeniem. I tak, prosiłbym tutaj pana Bronisława Budzińskiego, Leszka Macurę, Mariusza Szczerbę, Leszka Kędzierskiego, Leszka Kowalskiego, Jarosława Milczarka, Adama Milczarka, Emila Bijoka, Ryszarda Tomosza, Łukasza Chlebka, Rafała Chlebka, Bogdana Niedbalskiego, Damiana Bojko, Marka Knauera, Szymona Budzińskiego i pana Karola Sitka też. Te osoby były szczególnie zaangażowane w to dzieło, które dzisiaj przekazujemy w tą przestrzeń jakby publiczną miejscowości Kaczyce i naszej gminy.
Całość zamknie samochód strażacki. Jeśli chodzi o ulicę Sobieskiego, pójdziemy prawą połową jezdni. Proszę zachować szczególną ostrożność i bezpieczeństwo.